Eurowizja Junior dwa tysiące dwadzieścia dwa, Viki Gabor też pojawiła się na śpiewała w kanarkowym garniturze i błyszczącym gorsecie, zdjęcia. Tegoroczna Eurowizja Junior w przeciwieństwie do poprzednich lat nie zakończyła się naszym sukcesem. Polskę reprezentowała tym razem Laura Bączkiewicz, która na scenie wystąpiła z piosenką To The Moon. Mimo że pokaz został pozytywnie odebrany przez polską publikę, to zabrakło trochę szczęścia i finalnie uplasowaliśmy się na dziesiątej pozycji. W poprzednich latach nie mieliśmy jednak na co narzekać, bo Roksana Węgiel i Viki Gabor zwyciężyły muzyczny konkurs. A Sara James rok temu zajęła drugie miejsce. Podczas tegorocznego finału w Armenii uhonorowano również zwycięzców sprzed lat. Bo na scenie pojawili się laureaci z poprzednich edycji, a wśród nich Viki Gabor. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wokalistka z piosenką Superhero wygrała konkurs, a dziś po raz kolejny mogła zaśpiewać ten utwór na eurowizyjnej scenie. Na wydarzeniu nie pojawiła się jednak Roksana Węgiel, która triumfowała w dwa tysiące osiemnastym roku z utworem Anyone I Want to Be. Wokalistka w rozmowie z Pomponikiem potwierdzała tuż przed imprezą, że niestety nie da rady się na niej pojawić. Na scenie nie zabrakło jednak i krótkiej wzmianki o niej, a do utworu, z którym cztery lata temu wystąpiła na Eurowizji, zatańczyli młodzi tancerze. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Niestety nie dam rady się tam pojawić, bo mam ważne aktywności wynikające z kontraktów, które były już po prostu zadeklarowane wcześniej. Nie ukrywam, że było mi trochę przykro. No ale niestety, opowiadała w rozmowie z serwisem. W Armenii olśniła natomiast Viki Gabor, która na tę okazję wybrała kanarkowy komplet. Piosenkarka wystąpiła w krótkiej marynarce, którą zestawiła z materiałowymi spodniami w tym samym kolorze. Wzrok przyciągał jednak przede wszystkim złoty gorset z ozdobnymi szkiełkami, który połyskiwał pod neonowym zestawem. Gabor całość uzupełniła złotą biżuterią, a na estradzie nie zabrakło również mocnego makijażu.